Ambassador Bridge. Fajne flagi tutaj zamieścili już jakiś czas temu. Kanada, U S A. Most między Windsor, Ontario, Kanada i Detroit, Michigan, U S A. A, mam nadzieję, że dzisiaj będzie bezproblemowo. Ostatnio cisza, spokój, muszę się pochwalić. I tak ma być. Tutaj wjeżdżamy do Ameryki. Welcome to the U S A. Ej, granica pusta, ale jaja. Takiego czegoś dawno nie widziałem, kurde. No, no, telefon mój źle. Ups, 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 kurde. Trzęsie się. Musiał nową kamerę kupić, ktoś mi tu mówił. Ten zoom na telefonie jest tragedia, nie? Jak się robi zoom, to kurna tragicznie widać. A jak się nagrywa, to nawet ładny obraz jest, więc musiał zainwestować, ale to jeszcze nie teraz. Są inne rzeczy. Patrzcie, miasto Detroit. Ten kawałek autostrady jak w Iraku jakimś, kurde, rafinerie, nie rafinerie, drogi, kurde, jak po wojnie. Mi się przypomina, przypominają mi się niektóre drogi, jak w Montrealu są. To mówię wam, jakbyście tam czasami przejeżdżali, są pewne momenty, że no Afganistan, Irak, Afryka, nie? Kurde. Dobra, wyjechałem z tego najgorszego. Bezproblemowa granica, spoko, tak jest, jest pompa, jest czad, o to chodzi. Cisza, spokój, bez przeklinania. Let's go. Woohoo! No, jestem w Brazyl, Indiana, Brazylia, Indiana. No Gostek, jedziesz co? Co robisz? Kurwa, fucking światło! Migacz, kurde. Gostek, pizdu. Słuchajcie, dobra, więc tutaj jadę na pauzę. trzydzieści sześć godzin kanadyjską, trzydzieści cztery amerykańską. Lubię tutaj pauzę robić w tym miejscu. Taki troszeczkę... Są trzy truck stopy tutaj na tym zjeździe.
Tak się zastanawiam, kurde, gdzie tu podjechać. Chcę być tak na uboczu, lubię być. Kurde, tam jedno Volvo już jest zajęte. Kurde, gostek moje najlepsze miejsce wziął. Dobra, może się postawię koło tych tutaj, bo tam nikogo nie ma. Ja lubię po prostu, lubię sam siedzieć, no nie lubię mieć nik- nikogo obok siebie. A jak to wygląda, kurde, może i tutaj, co, czy nie? Cholera jasna, by to się wzięła. No nie wiem, dobra, no nieważne, no. Gdzieś się zakotwiczę. A co chciałem wam jeszcze koniecznie powiedzieć. Posłuchajcie, jestem jasnowidzem, nie wiem, czy o tym wiecie, czy nie. To się teraz dowiecie. Bo ja przepowiadam pewną rzecz i, i wspomnijcie moje słowa. Zobaczycie, wspomnijcie moje słowa. Eee, więc tak, moja przepowiednia. Dlatego, że jestem w Brazylii. No, Brazylia, Indiana, w Stanach. Temat odnośnie Brazylii, więc wspomnijcie moje słowa, zobaczycie, wspomnijcie moje słowa, bo ja kurwa umiem przepowiadać przyszłość. E, Cypr, San Marino, Andora, Luksemburg, Liechtenstein, Islandia, Cypr i Wyspy Owcze nie zakwalifikują się do Mistrzostw Świata dwa tysiące czternaście, Mistrzostwa Świata dwa tysiące czternaście w Brazylii. Wspomnijcie moje słowa! Wspomnijcie moje słowa, że te kraje się nie zakwalifikują. Dziękuję, do widzenia, dobranoc. Pamiętacie to miejsce? Byłem tutaj chyba we wtorek. Dzisiaj jest sobota, jeżeli się nie mylę. Cały czas ten sam syf, <laughs> nic się nie zmieniło. Nie? Kurde. I ten syf będzie dalej tu przez następny milion lat, kurde. Fucking kurwa świnie. Cholera jasna, będę się wzięła, no. O, patrzcie, nawet kurwa ten zasrany mocz, kurwa, jeszcze. Chociaż nie, czekaj, to nie ta. Tak kurwa taka galonowa butla moczu była, no kurde. Chamstwo, świnie. <laughs> Kurwa. Ludzie, no ja pierdolę, no. Sorry, tak przeklinam, ale... Kurwa mać. O, się kurde żygnę, zaraz się na tym skończy, no. Fuck. Syf. Syf malaria, nie? Kurde.
O, następna butelka z moczem. Kurwa, następna. Jezus Maria. Jesus! Jesus! No kurde, ludzie. O, tutaj ktoś se piknik zrobił, kurde, i nie posprzątał po sobie, nie? Cholera by to cię wzięła, kurwa. Ja nie wiem. No patrzcie, jak to jest syf, no. Kurwa, tutaj następny, kurwa, obiad zjadł i tego, o, tutaj, kurwa. Wypił piwo, wypierdolił, kurde, butelki nas do kosza tutaj, nie? A patrzcie, kosz, kurwa, tam był, zresztą widzieliście, nie? Tam był kosz, nie? Kurwa. Znowu mocz, znowu coś innego. Cholera by to cię wzięła, kurde. Bez respektu ludzie, no dos... Czy ludzie, są świnie, nie ludzie, no. Kurwa. Po raz który powtórzę, dlatego potem reputację mają kierowcy ciężarówek, no. Kurde, no to jest masakra, nie? No tutaj nie jest tak źle. O, czekajcie, tam jest coś ciekawego. Kurwa mać. O, ty! Ha, kurwa. Patrzcie. Nawet kurwa, tu w Ameryce rzadko spotkać <laughs> kierowców, którzy wódkę piją, szczerze mówiąc. A, myślałem, że tutaj coś się dzieje ciekawszego. Więc się dziwię, że to jacyś swoi ziomale byli, wódeczkę wypili i wypieprzyli, kurwa, tę butelkę. A tak ten truck stop wygląda, nie? A lubię tutaj być, mówię, lubię tutaj być. On jest taki najbardziej, tu są trzy truck stopy, tam jest Petro, znana sieć amerykańska truck stopów, większy trochę. No i po drugiej stronie jest też Pilot, bo ja tutaj na Pilocie jestem. Tylko bardziej taki komercjalny. Tutaj to bardziej taki, o widzicie, zadupie, taki syf, nie? Taki bardziej na dzikusa. No ja takie lubię bardziej. Cisza, spokój. Mniej ludzi tu się zatrzymuje, nie? No i co, kurde. Recenzję zrobiłem tego. Kurwa, jak wygląda ten truck stop z tyłu. Wracamy. No patrzcie, kurde. Kosz na śmieci jest, nie? Kurwa, więcej. <laughs> Tu nic nie ma w koszu. Prawie. Więcej rzeczy na zewnątrz niż, kurde, w koszu. <laughs> Kurwa. Full wypas. Mikey Drive, Mikey Drive. Nie, czekaj. Adam Drive. Mikey, Adam Drive. Adam Drive, kurde. Lepsza opona chyba ta, co ty żeś, kurde, wtedy jechał. No dobra, kurde. Idziemy z powrotem do traka. Robić pauzunię. Adam na live jest. Kurde.
Zobaczcie, kurde, kto wpadł. ThygeRRr jest.
Indiana, ale kurwa nie działa mi internet.
O, i teraz to, a, a, a jakoś ci chodzi, widzę, bo opisujesz, jakoś ci chodzi?
Coś kurwa. Czasami działa, czasami nie, <laughs> czasami działa, czasami nie, kurde. Ups, nie.
Czy dwa sześćset? To nie chyba dwa sześćset, bo wiesz?
No i kij z tym, kurde, chanie internet, nie?
Wolałem ręką machnąć, zrobić film, bo tam pełno tych kurwa
Nie da się pogadać. No jestem tutaj, jestem, kurde, ale nie da się pogadać, bo ten Wi-Fi jest kiepski.
tych Kenii tam oprócz dwóch, co był Krzysiek, ten co... Wiesz, o kim mówiłem, Mariusz, ten co kurwa pojechał do tego Washington D C z tą bombą, znaczy z bombą.
Komentarze się nie ładują, więc odlot.
I jeszcze był taki jeden, ale reszta to kurwa to Polaczki takie, wiesz o co mi chodzi?
Słuchajcie, jest dwunasta w nocy, szósta w Polsce. Trzech ludzi jest.
Że wiesz, czasami się mnie też pytali, to co ty nagrywasz te filmy, to tak, to tak, tam.
To nie jest godzina. Kurwa, ostrość!
No, no, first division. No, good, good, good.
Patrzcie, dalej, kurde, siedzę.
Fala, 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 dziękuję mordko, dziękuję.
Nie ma to jak Adam. <laughs> Zostawił live'a. Zobaczyć, czy deszcz pada. Dobra jest, ty. Słuchajcie, ja muszę stąd spadać, kurde. Grzechu się zjawił, ale chyba nie ten prawdziwy, kurde.
Tak, Rysiu, ja, no come on. Ja i ustawka, zwariowałeś?
Pozdro, pozdro.
Tam kurwa chłopaki, tam chłopaki to kurwa jednym strzałem by mnie kurwa złamali, kurwa w dziesięć części. Tak? No i kurwa i pojedziesz tam. Poje... Pojedziesz i zrobisz porządek tam, dobra? Tam gdzie ci mówiłem.
O kurde, wariat.
Bo jak to nagrywają, to ja wiem, że oni na policję z tym pobiegną. <laughs> Jak to wiedzą.
Dobre, dobre.
A jak widzisz te... Ale jak widzisz ty... O, shit! I to nie, to se jaja sobie ktoś robi. To, to, to na pewno nie jest. Tak, nie, ale come on, to jest Trackmaniak? Nie gadaj głupot. To nie jest Trackmaniak.
Wątpię, że Trackmaniak.
No nie gadaj, Artur. Artur! To napisz mi na Facebooku teraz. Jakbyś mógł. Wiesz, bo chcę się tego upewnić, bo te ludzie jaja robią. No ja też tak właśnie, to napisz mi na ten. Napisz mi na Facebooku.
Też wątpię, że to kurczę Trackmaniak. Kurde, ten gostek dalej tam siedzi. Cholera, miałem, kurde. Chciałem tam się zaparkować, kurwa, no najlepsze miejsce ma na placu. Tak jak ja mówię, lubię się przykleić gdzieś, gdzie z boku nikogo nie ma. No ale kij z tym, kurde, dobra, więc tutaj zostanę jeszcze dzisiaj. Kurwa, szlak trafia z tą klimą, nie, bo słuchajcie, jest czternaście stopni, no teraz będzie więcej. No trzynaście było godzinę temu.
Ty, ale ten trak siedzi mi, kurde. To powietrze. Kurwa, znowu coś tu nie ładuje. Znaczy on siedzi, on tak nie powinien, patrzcie, on nie powinien tak siedzieć, nie? Godzinę dopiero go wyłączyłem, bo odpaliłem go z rana. I to szura po ziemi, nie? Te kurde klapacze. Teraz może będzie widać lepiej, kurde, szura po ziemi, tak nie powinno być, nie? Za nisko siedzi. Coś tu znowu nie ładuje, nie pompuje. Bo w godzinę to nie powinno być tak, że patrzcie, w godzinę, że poduszka siedzi jedna tu, druga, no dzisiaj akurat nie jest najgorzej, wczoraj siedziała kompletnie. Kurwa, gdzieś tu coś jest, że tu nie ładuje, no. Coś tu te powietrze nie ładuje, dobra, ale kij z tym, nie? Wątek mój był tak, że szesnaście stopni. Cholera, by to się wzięła. szesnaście stopni jest. Nie? I ten. Ja nie mogę go nawet schłodzić, kurwa, no. Bo w słońcu się nagrzewa. Ja jako chciałbym schłodzić traka na dwadzieścia minut, kurwa, żeby trochę zimno było. Nie da się, no, kurde. Zaczyna mnie to wkurwiać ta klima. Chyba czwarty raz mi siada, no to jest to cholernie podobne, no. Czy ten gostek to kurwa raz niech zrobi i kurwa porządnie, a nie. Tu mówię nie o szefie, tylko kurwa o tym, co fucking gostek, co naprawia to, no. To do cholery niepodobne, kurwa, no. Dawid Sochacki. Poezja klasyczna, barokowa. Opus ósmy. Hołd dla filmiku Znowu wkurw na internet dwa. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Zdzichu kura! To jego wina! W twoją stronę wyraźnie dupę wypina. Internet ci zabiera, kurwa go mać! Od tego filmiku aż zachciało mi się srać. Ze śmiechu już mi brzuch pęka. Taki internet to kurwa niezła męka. Dawid Sochacki.